Witajcie, drodzy widzowie. Tym razem chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek serii Pomówmy o życiu. Tym razem będziemy mówili o mowie ciała, język gestów. Rzecz w tym, że osiemdziesiąt procent komunikacji między istotami ludzkimi odbywa się poprzez gesty, a tylko dwadzieścia procent poprzez słowa. I skutecznie odczytywać gesty, mimikę twojego rozmówcy może być świetnym sposobem na to, by więcej wszystko rozumieć. Ale jako że już wiecie, monologi niezbyt dobrze mi wychodzą, dlatego żeby było lepiej, muszę się po prostu, po prostu napić. I wtedy momentalnie wszelkie mówienie idzie lepiej. No więc zdrowie i przyjemnej mowy. Dobra, chwila pauzy. Dobra, słuchajcie. Więc zanotowałem sobie wcześniej. Teraz będę trochę czytać, trochę mówić. Czyli <clears throat> jeżeli w przypadku pierwszym twój rozmówca yy, na przykład patrzy na ciebie tak troszkę jakby z góry, a niekiedy tak troszkę z boku, tak? Jak ty coś mówisz, to, to, to mniej więcej takie coś. Po pierwsze, oczywiście ci w jakiś tam sposób nie ufa, ale to nie tylko to. Kiedy tak na ciebie patrzy, troszkę z góry lub przez ramię, znaczy, że czuje się od ciebie lepszy. Ma poczucie wyższości ponad tobą, nieufności. Ewentualnie może czuć się lepszym w temacie, który akurat poruszyliście. Nie znaczy, że ten ktoś jest zły. Po prostu w czymś, o czym rozmawiacie, czuje się większym autorytetem na przykład. I na przykład w związku z tym, jeżeli masz w swoim otoczeniu osobę, która nie jest tobie życzliwa, dowiedz się więcej o tej osobie, czym się ona interesuje, czym się zajmuje. I wtedy zadaj jej kilka pytań na ten temat właśnie, który ona lubi. To wtedy połechtasz tej osoby ego i poczuje się ważna. I w ten sposób możesz nawet zyskać sojusznika, bo ty sprawisz, że ten ktoś poczuje się ważny, bo będzie mógł się wypowiedzieć na temat, który lubi i w którym czuje się w jakiś tam sposób autorytetem. <clears throat> Mhm. Tylko uważajcie na osoby, które z reguły patrzą na was tak troszkę z góry. Dlatego, że mogą to być osoby, yy, które na stałe czują się lepsze i was postrzegają jako gorszych i mogą jedynie was wykorzystywać, więc uwaga na takie osoby. Lepiej usuńcie ich ze swojego życia. Kolejny przypadek jest ciekawy. Na przykład to, kiedy twój rozmówca, kiedy z tobą rozmawia, splata dłonie. O tak. Hmm? Znaczy pewność siebie. Pewność tego, co mówi. Mówi z całą odpowiedzialnością na jakiś temat, na który, o którym ma pojęcie. Oczywiście może się mylić, ale w swoim przekonaniu uważa, że ma rację. Czyli ten gest jest gestą jakby pewność, pewności siebie. To warto zapamiętać. I co ciekawe, osoby, które według własnego przekonania mówią prawdę i dużo wiedzą, dużo gestykulują. To jest taka cała, cała gra ruchu rąk. Mówią otwarcie, otwierają klatkę piersiową, nawijają gesty, czasami machają rękoma. No nie? To jest, to jest akurat dość bardzo ważne. I odwrotnie, osoba, która kłamie, przeważnie troszkę się kurczy w sobie. Nie, niekiedy ręce bierze tak, jakby próbowała coś ukryć. To jest bardzo ważne, bo to są takie mikrogesty, które war, warto po prostu e, przeczytać. Przeczytać, to jasne. Dobra. Kolejny kieliszek, zdrowie. Ogórek. Dobry kiszony ogórek. No, idziemy dalej. Jeżeli na przykład rozmawiasz z osobą, która na przykład słuchając cię dotyka swojego policzka. Tak robi, albo tak robi. Niekiedy lekko dotyka swojego nosa, przechyla głowę. Znaczy, że cię lubi. Czuje empatię w stosunku do ciebie. Sympatię, empatię, współczucie jakieś tam, nie?
To jest jasny przekaz, że jakby jest z tobą, skłania się w twoim kierunku. I odwrotnie. Jeżeli osoba, do której mówisz, na przykład patrzy w innym kierunku, odwraca głowę, patrzy tu, patrzy tam, w lewo, w prawo, tylko nie na ciebie, znaczy, że ją nie interesuje to, co mówisz. Czekasz, skończysz. No dokładnie. Tak, takich osób yy, przeważnie unikaj. Niczego dobrego w życiu ci nie dadzą. Yy, teraz tak. <clears throat> Jeżeli na przykład osoba, z którą rozmawiasz, zdarza się na przykład, że lekko zatyka usta, nie? Może oznaczać, że, że kłamie, że ta osoba nie jest tobą szczera. Na przykład unika rozmowy, bo, bo ukrywa jakieś tematy, jakiś problem. Może, na przykład może mieć jakiś problem, o którym nie chce mówić. To jest dość istotne. Na przykład czasami jest tak, że kiedy rozmawiasz z jakąś osobą, ta osoba krzyżuje ramiona. O tak. Tak jakby się broniła. To znaczy, że ma coś do ukrycia. Odczuwa twoją rozmowę jako rodzaj ataku werbalnego, psychicznego. I momentalnie broni się tak, jakby ci nie ufała. To też jest ważne. To może to znaczyć, że nie podoba się tej osobie twój punkt widzenia. Może to być twój dobry kolega czy koleżanka. Ale na przykład masz inną opinię, jakiś temat, ta osoba ma inną opinię i nie podoba jej się twój punkt widzenia. Zapowiada się na spinę, na kłótnię. Dobra, idziemy dalej. Kiedy dana osoba na przykład podczas rozmowy kładzie rękę na, na, na karku albo się drapie, znaczy, że ta osoba jest nieszczera, że kłamie, że próbuje cię zmanipulować, że zastanawia się, co powiedzieć, jak powiedzieć, żeby zgadzało się to, co akurat tobie mówi. Nie? Kombinuje. Hmm, hmm. To jest takie podświadome relaksowanie się, dlatego że, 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 że w tym miejscu zbiera się stres i, i napinają się mięśnie karku, szyi. Więc tak jakby sama starałaś się trochę zrelaksować. Nie? Sytuacja jest bardzo niewygodna. I, no i próbuję coś, coś kombinować. Potem tak.
No oczywiście mówiłem już, że osoba, która jest szczera z tobą, jakby szeroko ramiona, otwiera się, dużo gestykuluje, patrzy ci w oczy. Z tym patrzeniem w oczy również trzeba uważać. Dlatego, że jeżeli ktoś z tobą rozmawia szczerze, patrzy ci w oczy, okej, nie unika twojego wzroku, nie? Patrzy prosto ci w oczy. Tylko uwaga, jeżeli ta osoba patrzy ci w oczy zbyt natarczywie, penetrująco, znaczyć może, że próbuje cię zahipnotyzować. Może nie dosłownie, ale próbuje cię zdominować. Próbuje narzucić tobie swój punkt widzenia. Próbuje cię psychicznie zdominować. Więc patrzenie w oczy nie musi mieć dobrego podtekstu. Może mieć podtekst jak najbardziej zły. Ale normalnie. Takie, takie normalne patrzenie w oczy podczas rozmowy jest jak najbardziej pozytywne. Okej. Dobra. Idziemy dalej. Już mi się lepiej gada, tylko muszę trochę jeszcze więcej sobie polać. To oczywiście jest woda ognista. Indianie takie coś bardzo lubili. Jest taka woda rozmowna. To nie jest jakiś tam straszny alkohol. Jakby co. Dobra, dalej. Chwilę. Dobra. Więc tak. Kolejny punkt, bardzo ciekawy jest. Na przykład, kiedy jesteś z kimś w jakimś tam związku i masz wątpliwości odnośnie wierności tej, tej drugiej osoby, to na przykład w sytuacji, kiedy zapytasz jej wprost, zdradziłeś mnie? To ten ktoś, jeżeli zdradził, to pierwsze co, to zauważycie zmianę pozycji, spięcie, patrzenie prosto w oczy i powie ci nie, tak jakby atakując cię. Odpowiadając ci atakuje. Nie. A skąd? Natomiast jeżeli naprawdę cię ten ktoś nie zdradził, to spokojnie spojrzy w oczy i, i, i powie nie, z rozbrajającą szczerością. Oczywiście nie działa to w stu procentach, dlatego że jest dużo ludzi bardzo zdolnych manipulatorów, niekiedy bardzo zimnych i potrafią bardzo dobrze kłamać, ale mówię, działa to średnio w osiemdziesięciu, nawet dziewięćdziesięciu procentach. To jest, to jest, to jest bardzo ważne. Bardzo ważne, oczywiście.
Mm. Bardzo ciekawe jest, kiedy dłużej z taką roz- osobą rozmawiasz, to na przykład kiedy dużo kłamie, to zdarza się, że może sobie pocierać nos. To są chyba objawy lekkiego zdenerwowania. I żeby tego zdenerwowania nie było widać, to trzeba coś robić. Gesty, znaczy dłonie czymś zająć. Nie? Tak można by powiedzieć. Dobra. Dalej, zdrowie. Moment i buteleczka będzie pusta, ale okej. Okay. Słuchajcie. No, jeszcze coś chciałem dodać, że jeżeli osoba, z którą rozmawiasz, na przykład, ale to w pozycji oczywiście stojącej, przyjmuje pozę taką, że kładzie sobie dłonie na biodrach. Hmm? Takie coś. Jest to pozycja dominująca. Oznacza to, że próbuje narzucić tobie swoją władzę, swoje poglądy. Próbuje cię zdominować. To jest istotne. Tak jak mówiłem, mowa ciała jest średnio osiemdziesiąt procent, a dwadzieścia procent to są słowa. Dobra, tyle na dziś, żeby Was nie znudzić. Buteleczka prawie skończona. Jeszcze doleję o końcówka. Hmm. Można powiedzieć, że już właściwie poszło wszystko. Jesteście bogaci o jakąś tam wiedzę. Czasami ja przy, przy, przychodzi mi jakaś tam ciekawa obserwacja, to oczywiście zapisuję i teraz to przekazuję Wam. Więc zdrowia życzę. Salut. I do zobaczenia na kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem o czym, ale będzie ciekawe.